Dzień dobry, z tej strony ja, Igor, oczywiście gracz, i chciałbym wam na początku powiedzieć, że ten film będzie zawierał spoilery do nowego serialu Jurassic World Teoria Chaosu, Jurassic Park bardziej. Możecie go obejrzeć na, na Netflixie, polecam. Nie wiedziałem, co tam się dzieje, ale się podobało. No. Więc dzisiaj robię pierwszy taki film na moim kanale i to jest moja pierwsza recenzja na kanale. To, to nie wiem, po co się powtarzam, ale tak. Tu nie będzie żadnego... Mm, nic po prostu z tego serialu, będzie po prostu czarny ekran, będzie słychać tylko i wyłącznie moje gadanie, bo nie miałem niestety dzisiaj czasu przygotować nic, bo musiałem oglądać serial, no. Ale ogółem polecam, fajne. No, przejdźmy do rzeczy, która rzuca się w tym serialu w oczy, jak dla mnie przynajmniej, najbardziej. Czyli sam wątek w sumie Brooklyn, bo ona była tam w obozie kredowym, później no przeżyła razem z resztą. Chciałem powiedzieć coś o obozie kredowym, ale to ma być teorii chaosu. Em, przeżyła później. No i w zwiastunie zobaczyliśmy, że coś ją tam pożarło i do końca nie było wiadomo, co to jest. W serialu dowiadujemy się, że jest to alozaur, na którego Darius poluje. Próbuje go złapać po prostu. Na początku nie wiemy ogółem, czemu Darius się nie zjawił w miejscu spotkania, bo widzieliśmy taką scenę na zwiastunie, gdzie coś tam Brooklyn mówiła. Ja osobiście myślałem, że pożarły ją Atrociraptory, no ale widać, że byłem w błędzie. Bo same Atrociraptory pojawiają się już. I to w pierwszym odcinku. No, a to, to na razie jest o Brooklyn. Co się później okazuje? Że Brooklyn handlowała dinozaurami dla ojca Kenjiego. E, bardzo ciekawa rzecz. I ukrywała jakieś domy przed swoimi przyjaciółmi. Oczywiście oni są tam już dorośli, więc wiecie, to jest już in, inny temat niż obóz kredowy. Oni są już tam dorośli. No i ogółem. Później teraz będzie bardzo duży spoiler. To jest spoiler dotyczący zakończenia. Wolę ostrzegać. Po prostu. No. Na końcu jednak o, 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 o... Nie umiem się wypowiedzieć, po prostu to wywarło na mnie takie emocje, że nie umiem nic mówić. Um, takie zdziwienie bardziej. Um, okazało się, że jednak Brooklyn żyje, tylko jest trochę poturbowana.
I najwyraźniej nie planuje odejść ani od swoich przyjaciół, ani od handlowania dinozaurami. No. Ogółem wątek Brooklyn to jest główny wątek w tym serialu. Jeden z główniejszych, bo jest jeszcze jeden i albo on jest ważniejszy, albo jest tak samo ważny, albo trochę mniej. No, więc wątek Brooklyn był bardzo ciekawy, bo tak nasi bohaterowie stopniowo dowiadowy- dowiadywali się o niej coraz więcej, że jakby to ująć, że na początku było, że każdy wiedział, że ona zginęła. Później dowiad- do, dowiedzieliśmy się od mm, o Jezu, Kenjiego, że um, tam się nie zjawił um, właśnie... Nie pamiętam imion. Czekajcie. Dobra, jestem akustyczny. Chodziło o to, że później dowiadujemy się od Kenjiego, że Darius nie przyszedł się spotkać Brooklyn, a miał. I później dowiadujemy się jeszcze od pana um, Dariusa, że właśnie jeszcze Kenji też miał się pojawić, się nie pojawił, ale od Brooklyn niczego się takiego nie dowiadujemy. Wiemy tylko, że Brooklyn zlała Kenjiego kompletnie, była zajęta pisaniem, prawdopodobnie z jego ojcem, o dinozaurach właśnie. No i chciałbym na razie zamknąć ten wątek i możliwe, że jeszcze sobie do niego wrócimy. Ale w tej recenzji chciałbym um, uwzględnić jedną ważną postać, która w tym serialu zaskoczyła mnie chyba najbardziej. Czyli sam ojciec Kenjiego. Czemu akurat on, nie, nie ktokolwiek inny, typu ta baba, co sterowała Trociraptorami, którą nazwałem laleczka Chucky, bo tak wyglądała, ona w ogóle nie mrugała. Taka ciekawostka. Jak miała mrugnąć, to lekko zmrużała oczy i to było wszystko. Tylko raz mrugnęła. Mrugnęła tylko raz, kiedy otworzyły się drzwi magazynu w odcinku Początek Końca. To był chyba jedyna, to była chyba jedyna scena. No dobra, lećmy do tego wątku e, ojca... Czemu? Ojca... Um, Kenjiego. My go spotykamy. Kenji nie jest do końca chętny spotykać się ze swoim ojcem, bo jak oglądaliście Obóz Kredowy, to wiecie, że on ich tam zostawił na pewną śmierć w tej wyspie, ale jakoś im się tam udało uciec i on w ogóle chciał, żeby e, syn przejął po nim cały, całą tą nieczystą pracę, nie wiem jak to określić, nieczystą działalność. Handel dinozaurami. No i w tym serialu też możemy go spotkać. Um, też możemy go spotkać w piątym odcinku. Tylko Kenji przyjeżdża do niego razem z Dariuszem. Z, da z Dariusem. Czemu ja mówię Dariusz? Mm, Dariusem. Um, żeby dowiedzieć się trochę, żeby dowiedzieć się coś o Brooklyn.
No i mówi, że da mu informację, e, kiedy przejmie po nim całą tę działalność, ten handel dinozaurami po nim przejmie. No i oczywiście Kenji jest wkurzony, wychodzi razem z, Dari- z, da- z Dariusem i <clears throat> nie jest pewny co do tej decyzji, ale postanawia raczej się zgodzić. Coś takiego tam było. A później idzie i ojciec mu mówi, że, że kocha wybierać drogi na skróty. No i tam się zaczyna ta cała wzruszająca gadka. Po czym mówi jednak mu informację wtedy, kiedy odchodzi, jest nim zawiedziony. Mówi mu jednak informację bez tego wszystkiego. No i tu zaczyna się takie... taka dobra strona ojca Kenjiego, bo on był przedstawiany jako taki główny antagonista serii, tej pierwszej, obozu kredowego. To też nie spodziewałem się, że on będzie jakiś dobry, a szczególnie, że pojawi się tylko i wyłącznie w jednym odcinku. No, ale doświadcza tam jakiejś formy odkupienia. I to odkupienie polega na tym, że jednak e, postanawia pomagać w spełnianiu marzeń swojego syna, tylko że coś mu przerywa tą drogę do odkupienia. A przerywa mu tą drogę do odkupienia pewna osoba o nazwie Atrociraptor. Atrociraptory nie są za przyjemnymi postaciami w tym serialu. No, ja też tu nie chcę robić jakiegoś streszczenia, bo streszczenie to będę robił jut- jutro. Będę robił streszczenie. To jest taka recenzja ze spoilerami po prostu. Ja to dam w nazwie dużo <laughs> po prostu napisane. Na początku też było. No. I ym, kiedy przychodzi, pierwszy raz widzimy tą babę. Laleczkę, Chucky. <laughs> Nie moja wina, że ją tak nazwałem, podoba mi się ta nazwa. Ym, e, ona nie nakierowuje tych Atrociraptorów na Dariusa i Kenjiego, tylko bardziej właśnie... Co ja gadam? Co ja... Co ja... Dobra. Wszystko, mm, wszystko chyba poplątałem, albo nie wiem, co ja gadam. Po prostu nie nasyła to na ojca Kenjiego, tylko na Dar, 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 Dariusa i Kenjiego. No. Ale jednak e, tata Kenjiego postanawia e, złapać Atrociraptora za nogę i to był chyba największy błąd w jego życiu, bo zostanie pożarty.
No i na razie jest, rozwijam wątek tych dwóch postaci, bardziej trzech, czterech. Brooklyn, Kenji, Dar- Darius i tata Kenjiego. I teraz tutaj pojawia się jedna postać, która ratuje naszych głównych bohaterów. Jak pamiętam, jej imienie nie było podane tej postaci. Taki tam ok- w okularach przyjeżdża po nich. A w samochodzie ich ratuje. Później w następnym odcinku dowiadujemy się, że mm, on był on był e, jednym z przewożących dinozaurów w tej firmie. Ona miała coś na D F E, coś takiego. Może obejście po prostu, opłaca się. On był jednym z przewoz- przewożących dinozaury. No i właśnie mówi im, że gdyby nie Brooklyn, to on by nie żył, bo miał zlecenie, żeby przewieźć właśnie alozaura do placówki. Nie do placówki, tylko do miejsca. Ale tam jednak nikogo nie było. I właśnie wtedy brama sama się otworzyła i po prostu ten alozaur wyskoczył i miał na niego zapolować, ale jednak znalazł Brooklyn i on miał czas uciec. Po tym incydencie jeszcze trochę pracował i opuścił firmę. Ten sam typek pojawia się na sam koniec serialu, ale to do tego to jeszcze daleka droga. No, więc przejdźmy do kolejnych postaci. Bardziej jednej. Bo ona zasługuje na oddzielną kategorię. No, dobra. Postać, postacią, o którą mówię, o której mówiłem wcześniej, jest oczywiście Ben. No i jakby to powiedzieć? Dobrze to powiedzieć? Czekajcie, bo ja nie pamiętam tego wszystkiego. Dobra, amnezja mi się jeszcze nie wdarła w pamięć i tak, on się nazywa Ben. I to jest bardzo ważna postać i jedna z moich ulubionych. Ehm, no. Więc zacznijmy sobie. Ta postać jest naprawdę jedynym kierowcą, którego poznajemy tutaj na dłużej, dopóki... Nie pamiętam, jak one się nazywały, te... O kurde, one miały często nazwę. Te dinozaury spinoza- z rodziny spinozaurów. Tyle wiem. Um, kur- um, e, one zatopiły jego oczywiście wana, ale to było w odcinku szóstym. A my teraz gadamy o całej postaci, więc postać jest bardzo ciekawa. Nagle wbija na chatę Dariusa i gada mu o jakichś szpiegach, bo on tam niby do niego dzwonił, ale jednak okazuje się, że nie dzwonił i wtedy wbijają Atrociraptory. Nasi biały, biali koledzy, no. I ta postać dla mnie, dla mnie była jedną z najciekawszych postaci w tym serialu, bo, tak jak mówiłem, był jedynym kierowcą, którego poznaliśmy na dłużej, troszczył się o Różę, To teraz w ogóle ma jajo, więc mam nadzieję, że w drugim sezonie będzie jakiś wątek Rózi rozwinięty. I po prostu ta postać była dla mnie takim fajnym gościem, który oczywiście pomógł w, w ugaszeniu pożaru na stacji benzynowej i wyciągnięciem stamtąd Nasuceratopsa. No, o nim niestety nie, nie, mus, nie mogę e, dużo mówić, ale mogę jeszcze o nim powiedzieć na pewno to, że kiedy musieli, że chcieli już zabrać Rózię, to oni tam wsko- to on tam wskoczył do tej przy ciężarówki takiej przewożącej, bo ona od dołu miała takie klapy, jakby ktoś tam utknął, albo jakby ktoś przez przypadek został zamknięty, albo chciałby tam wejść. Nie otwierając drzwi dinozaurowi. No. No i on tam najbardziej rzucał się na pomoc tej Rózi. I w ogóle był takim fajnym kolesiem. No. Więc przejdziemy teraz do dwóch ostatnich postaci, które chciałbym tutaj w tej recenzji załączyć. No i oczywiście jeszcze finał. No. Więc widzimy się za sekundę. I na mojej liście ważnych rzeczy, które chcę uwięzi- u- zmieścić w tej recenzji, jest Sami i Jasmina. To są dwie postacie kobiece, które pojawiają się na dłużej w tym serialu, a nie tak jak Brooklyn na chwilę i tak jak ta reszta <clears throat> na chwilę. I trzeba przyznać, że te postacie zostały dosyć dobrze poprowadzone, bo sami poznajemy na farmie. O Jezu, tylko gdzie to, to było w Teksasie chyba, albo nie, ale dokładnie nie pamiętam. Teraz chyba raczej było w Teksasie. Um, nie poznajemy w sumie, tylko spotykamy po obozie kredowym. Ona tam w ogóle jest sama, y, źle jej. Musi wszystko robić sama i ma właśnie różę na wychowaniu. Ró- różę, rózie na wychowaniu. Zapomniałem o, stres- o nie streszczeniu, tylko zmiękczeniu. Rózie na wychowaniu. No i tak się niestety składa, że Róża atakuje jeden z samochodów <laughs> sąsiada. No i sami tam, sami ich tam musi uspokajać, tą dwójeczkę. A właśnie Bena musi uspokajać też, no. No ale ogółem o postaci. Postać w tym serialu um, dosyć w sumie panikowała. Szczególnie w tej scenie z, um, z tym, jak właśnie auto zatonęło. I też głównie wtedy, kiedy Jasmina nie, nie odbierała telefonów, ale to tam mniejsza w sumie. Bo wszyscy przeżyli, jest dobrze, tak? Yy, teraz Jasmina, o której mam trochę więcej do powiedzenia w sumie. Bo ta postać, jeżeli oglądaliście obóz kredowy, to wiecie, że ma dosyć wielką traumę dotyczącą dinozaurów.
Otóż w tej traumie chodzi o to, że ona boi się nawet najmniejszego dinozaura. Bała się. No i tam mamy takie cofnięcie w czasie, że ona dalej ma jakieś tam traumy, ale to czternaście lat wcześniej, to już trochę, trochę, trochę te postacie w tym serialu mają lat. No i to jest to tak naprawdę jedna z nielicznych postaci, bo jedna z trzech, która zachowała spokój wtedy, kiedy to auto zatonęło. No i udało im się tam jakoś wypłynąć i to głównie w sumie ona uratowała Sami, ale to już mniejszość, bo ją ogółem spotykamy w tej wyspie wolnej od dinozaurów, którą oczywiście nasze kochane D... D... Ci, którzy mieli nas chronić przed dinozaurami, dobra, nie zapamiętam wszystkiego. Pamiętam już Jurassic World Evolution dwa, ale nazwy za nic. Um, oni jednak hakują te bramy i udaje im się dostać do tego miejsca. I wpuszczają dwa dinozaury z rodziny spinozaurów, które no za przyjazne nie są. On jako... Nie ona, to chyba była ona, no ona. Jako jedna z nielicznych też się wtedy aż tak bardzo nie bała, bo ona włączyła hologram z T-Rexem, żeby zająć na chwilę tego gada <laughs> dinozaura z rodziny sp- spinozaurów. No. Jest to ogółem jak dla mnie postać w stosunku do obozu kredowego bardzo odważna jakby. Ona dużo się zmieniła po prostu. Bo tam właśnie ten hologram miał im służyć jako takie przyzwyczajenie się do życia w, w środowisku dinozaurów bez dinozaurów w pobliżu. Co było nawet dobrą opcją, no ale jednak jak się pojawiły prawdziwe dinozaury, to za dobrze to im nie pykło. No. I teraz przejdziemy prawdopodobnie do ostatniej części mojej recenzji, w której będzie dużo spoilerów, więc widzimy się za chwilę. Okej. W ostatniej części tej recenzji chciałbym uwzględnić dwa ostatnie odcinki. Czyli odcinki, które u mnie w skali od jeden do dziesięciu, bo w streszczeniu będę je oceniał, to macie już ode mnie spoiler. One mają ym, klasę w, poza skalę. Bo te odcinki były świetne. Bo oni, oni się rozdzielili na trzy grupy. W pierwszej był Kenji i Darius, w drugiej Sami i Jasmina i w trzeciej grupie był tylko i wyłącznie Ben. No i ten Ben tam poszedł do Rózi, do tej właśnie ciężarówki, co ją przewoziła. Sami i Jasmina goniły tą ciężarówkę w aucie, a Darius i um, Kenji yy, gonili drugą ciężarówkę na motorach. Tam Kenji był w tej części yy, takim spinaczem, który bez problemu mógł wejść do budynku od strony dachu. No, nasz tutaj Darius miał e, z tym trochę większy problem, no ale jednak Kenji mu pomógł. Na początku byli pokłóceni, ale jednak się tam pogodzili. No i to jest już dobra rzecz. No. No i jak to się skończyło, że oni wszyscy wylądowali w jednym miejscu. Jadą w dwie różne strony i trafiają do tego samego miejsca. To jest naprawdę bardzo ciekawe. No i w tym miejscu znajdują, yy, nawet wcześniej chyba znaleźli tego, tak, wcześniej znaleźli takiego typa w garniturku, który mówił, że nie chce ich skrzywdzić, yy, ale dostał szybko, szybkie ogłuszenie od Sami, więc no, trochę szybko się to skończyło. No i w ósmym odcinku, czyli w finale, wyszedł na nich z, z paralizatorem, poraził Bena, no i dostał znowu szybki knockout od Sami. To akurat był taki moment, w którym sobie powiedziałem, wiecie, zróbmy dwa razy to samo, może się nikt nie skapnie. Ale nie, nie, ogółem było spoko, ale ten moment był taki dziwny. Dwa razy dostał knockout od tej samej osoby. W ten sam sposób. To było dosłownie takie coś, ale ogółem najciekawsze było to, kiedy właśnie mówiłem wam o takim typku, który się jeszcze pojawi, który ratował Dariusa i Kenjiego. No. Kiedy ta kobietka, którą nazwałem sobie po swojemu, czyli Laleczka Chucky, bo jej imię niestety nie zostało po, um, powiedzone, ona załatwia tego typa w garniturku, przywódcę tej całej drużyny. No i y, później zajmuje się y, później zajmuje się naszymi bohaterami. I okazało się, że nasza postać umie w telepatię. Po prostu kontaktuje z dinozaurami. Z ludźmi nie kontaktuje, z dinozaurami kontaktuje. No i to oni tam wskazują. I kiedy ma być już po wszystkim, nagle wjeżdża nasz, kurde, <laughs> pracownik. Potrąca tam wszystko, wszystko i wszystkich. No i co? Uciekają. Wszystkie dinozaury wychodzą. Jest jedna wielka bitwa. Po prostu jedna wielka bitwa.
No i podczas tej bitwy myśleliśmy, że umiera ta baba, ale ona sobie jednak tam powróciła jeszcze. Ale przed tym Darius wypuścił jednak tego Allozaura i zrobili scenę istną z Jurassic World jeden. Po prostu biegł i rzucił flarą w, w Tyranozaura Rexa. No i e, Allozaur dostał tak zwany w, w imieniu Brooklyn. Szybko uciekł. To był też jeden pracownik zdrajca, który pomagał tej babie. Zrobił sobie z niego obiad. No. I na końcu tam mamy, że mają opcję wrócić do swoich domów, ale jednak domów, ale planują jednak wskoczyć na statek i ruszyć dalej w głąb przygody jurajskiego tropu. I okazuje się, że Brooklyn jednak żyje, no. To tyle z mojej recenzji. Szczegółowa ona nie była. Miała w sobie dużo spoilerów. Oceniłem większość głównych postaci. I taką ich jakby historię, co się zmieniło. Co, co w tym parku jurajskim się działo przez dwa lata nieobecności, nie? No. Moja ocenka ogółem tego serialu to jest poza skalę. Ale mogę dać dziesięć. Przez to, że zrobili dwa razy to samo. Ale jednak dalej to jest klasa poza skalę. Po prostu. No. Więc mam nadzieję, że moja króciu-, króciutka recenzja wam się spodobała. Będzie dzisiaj live z Fortnite'a niedługo, no więc co. Ja mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Był z wami jeszcze Igor Gracz. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmiku o Parku Jurajskim.